Widzimy dzisiaj w Ewangelii Jezusa, który jest zdenerwowany, który wyrzuca kupców ze świątyni. Często ta Ewangelia jest wykorzystywana do tego, żeby porównywać ją do takich sytuacji zaburzenia jakiegoś spokoju w świątyni, w budowli, w kościele, w bazylice, w miejscach modlitwy. Ale dzisiaj Ewangelista wyraźnie mówi, że Jezusowi nie chodzi o, o to, żeby ten gest był odczytany w kontekście tej widzialnej świątyni, miejsca modlitwy. Ale chodzi tutaj o świątynię, jaką, jest, jaką jesteśmy my. Co się takiego dzieje, że Jezus tak reaguje na miejsce, które powinno być święte, bo nasze serce to Dom Boga, to spotkanie z naszym stwórcą. Otóż dzieje się tak, Jezus może tak reagować nagle, zdecydowanie, kiedy występuje jakieś kupczenie się z Bogiem. Ja ci coś dam, jakąś modlitwę, jakiś dobry uczynek, a ty mi daj coś w zamian. To nie jest poważne podchodzenie do Boga, to nie jest też. Poważne podchodzenie do relacji z Nim, która powinna być oparta na miłości. A miłość nie opiera się na jakiejś wymianie barterowej, tylko po prostu na zaufaniu. Jezus bardzo zdecydowanie reaguje na takie podejście do religijności, do relacji z Ojcem więc pozwólmy też mu oczyszczać nasze serce jeśli jest taka postawa właśnie kupczenia się z Bogiem po prostu przyjmijmy tą relację z nim przede wszystkim jako tą relację przyjacielską jako relację opartą na miłości on naprawdę wie czego nam potrzeba i nie potrzeba tutaj jakiejś wymiany między nami a nim tylko po prostu zaufania jemu